Witajcie, ja jestem matgra, ze mną jest Playson.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wy na starcie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnego filmu. Yy, napiszcie komentarz, czyli zostawcie coś po sobie i wejdźcie na Discorda, bo tam są customy. W grudniu będzie coś fajnego na Discordzie. Jest link do drugiego Discorda, też mojego, na którym można poćwiczyć swoje skille w Rocket League'u. Chociażby. Playson poleca. No.
Tak! Jeszcze customy są.
No.
O fałdolce.
Ale daj gotowość.
A. I powiedz, co dzisiaj na odcinku robimy?
Robimy Skybase'a.
Tak, bo nie mamy z czego nagrywać.
Ja się tu mamy z czego nagrywać, ale to ciągle nagrywać Rocket League'a to nam się trochę nie chce.
No.
Aha, jest, jest jedna bohaterka, ale reszty nie ma bohaterek.
Robimy auto. Jaka jest bohaterka?
To co wy macie?
Lepiej?
Mhm.
Napiszcie w komentarzach, jak będzie można, bo nieraz pod filmami Matiego nie da się pisać komentarzy. To są włączone.
Da się pisać, bo wiem już, jaki jest błąd. Bo kiedyś się samo ustawiało na komentarze włączone, a teraz się coś zepsuło.
Teraz napiszcie w komentarzach, czy mi powracaj.
No właśnie.
Bo kurna, mama Łyga nie chce nagrywać z nami.
No.
Lecimy na tartak chyba, nie?
No oczywiste. Czy tu są, jest jakieś miejsce do zbioru kamienia i metalu?
Metal? Nie. Kamienia tak już nie ma chyba gdzie zbierać.
No bo ciężko będzie z samym tym.
A nie. Tutaj.
To można tam pójść. Zależy, jakiego nam zona da.
Mm.
Patrzę teraz zona.
A, jeszcze nie ma zona.
Nie, to od pierwszej strefy dopiero.
Dobra, za minutę to jest zona.
Autem?
No ta. Chyba że będziemy mieli grapplery, ale trzeba też mieć miejsce do spadania w dół.
Albo tirem.
Nie.
Sobie wyobraź tirem. Typy nas no kolapsują i nagle tir pada.
Ja biorę tego tacticala.
Wiesz. No ja mam full już, nie?
No proszę.
Parę palet. Jak jedna paleta daje po sto prawie.
Zależy jaka. Mała daje po trzydzieści, większa po sześćdziesiąt. No ja już mam pół.
Drewno. Oczywiście.
Siadaj.
A ten metal nie niszczysz?
No można. To jest cegła.
No, ale tutaj metal.
Mm. Ty nawet dużo z tego daje. Myślałem, że to mniej daje w ogóle.
Tak szczerze? Mega mało daje podłoga tam. A nie, nawet? Tak nawet, nawet. dwadzieścia daje. No zawsze to coś. Nie.
Mm. Bo jeszcze jak znaleźć jakieś miejsce, żeby kamień pozbierać.
To tam na plaży pewnie będzie.
Mm. I mieć snajperkę.
A po co snajperka nam?
Po co snajperka na Skybase'a?
A no i może i tak. Poczekaj chwilę.
Dobra, widzę, Playsona nie ma. W tym czasie tutaj ja do was coś pomówię. W sumie nie mam co mówić. Ale ja sobie tutaj zbieram matsy. Widzicie to zresztą. Stanowiska się nie da do ulepszenia broni niszczyć, ale już myślałem, że coś jedzie. Ja mam ogólnie trzysta dwadzieścia sześć tego metalu. Fort! Biorę, może się przydać.
To się na pewno przyda. Fort. Dobra, ja tu kamień zbieram, nie? Więc no. Dobra, idziemy, bo zaraz ta strefa idzie ten już.
No.
No, a my nawet do kamienia nie mamy dużo. Więc no.
I idź po auto, a ja...
Tam było na to.
No to idź, a ja idę już tam na plażę.
No dobra.
Ja zbiorę w razie czego pompę, żeby nie było.
A jeszcze ten gdzieś chyba do, do leczenia. Coś, wiesz?
No to, to są te domki. To coś na pewno będzie. Ja jeszcze mam cztery impulsy. I patrz, ile leci strefa pierwsza. My sobie na spokojnie tutaj dam radę. Chyba że ryb nałowić, płaszczaków. Co ty o tym myślisz? Można płaszczaków nałowić.
Można.
Bo ja tutaj mam nejdy polskie.
Można.
Nie wiem, czy w ogóle to się nazywa polski nejd, ale dobra. No w sumie za te polskie nejdy to są banda.
Wiesz sobie.
To biorę bandaże.
Ja te cegły zbieram, nie? Ale widzę, że niektórych się niszczyć nie da.
Mm.
I to dosłownie teraz wszystkie prawie.
O, med.
Wtedy tylko te nie można było zniszczyć, a teraz wszystkie się nie da prawie zniszczyć, nie?
Mm. Dobra, banany nam są niepotrzebne raczej.
Auto ten. I znowu wjechało w ogóle.
Mm. To jest kolejne auto.
Ale nie, bierzemy...
Snajperka.
Bierzemy o to. Ja jeszcze mam... Mogę wziąć do karnistry jeszcze, bo to są.
Nie, nie bierz.
A jak na wszelki?
To mam szarą snajperkę.
Ja mam miejsce.
Ale ja mam miejsce.
Czy ja wezmę z dwa? Jakby na bura się rozładowała.
A, no to już tak. No, bo ci chodzi o karnistrę, ja myślałem, że ci chodzi o snajperkę.
No.
Ej, dobra, trzeba się stąd zwijać.
Czy tam jest auto? Ja full kamienia już. Jeszcze metalu, ale metal to ciężko będzie z metalem, nie?
No ja mam czterysta.
Metalu?
No.
To nieźle. Albo po prostu na drugi się ten.
Ej, czekaj, wiesz co ja robię? Ja tutaj zaczynam robić skybase'a.
Nie wrócisz jeszcze po to.
No. To weź ty już jedź.
Nie, nie.
Dobra, i buduj dalej.
Ja jadę tym. Skaczącym. No a masz w ogóle ryby?
Nie mam. Ale med mi starczy.
Się musisz się pośpieszyć z budowaniem.
Ja nie wiem, czy tanie ten, czy fura nie spadnie tam.
Auto mi zostaw, ja pojadę.
A, no to ja tam ten.
Nie no, jak zaciągnąłeś ręczny, to nie pojedzie. Jak coś, to ja zostałem na y, tym. Dobra. Zostawiłem na... No, dobra.
Hmm. Zaraz pewnie full będzie. Bo ja już mam ten.
No. To na kucku idź.
O, full, full, full.
Zużyłeś całe te?
Drewno.
O. Szczerze mogliśmy w zonie to budować.
To koniec już, nie? Bo też nie wiem.
Ile masz kamienia?
trzysta trzydzieści.
Siadaj, nie ma sensu. Zrobimy sobie w następnym zonie. Oho.
Typy są.
Zbieraj. Dobra, zostaw go.
Nie wiem, śmiał jakby się daje mu. Bo byśmy... Bo też nie wiem, czy się opłaca w ogóle ten jeszcze budować. Ale dobra, no.
Opłaca się, opłaca się. Ja sobie teraz zjem meda.
No.
I spróbuję znaleźć jeszcze coś.
Bo to jest ten metal potrzebny jeszcze.
Dobra, chill.
I w ogóle my w dwójkę budujemy, to wiesz.
Wiem, że jest trudniej.
To by... To jakbyśmy...
Oho.
Co?
Yy, na razie Skybase'a nie zbudujemy.
Czemu?
Helka tu lata.
No to co, niech se lata.
Uważaj.
Co to?
Typy.
Y, to jest T N T na...
No i to. No widziałem, że tylko do ciebie R P G daje.
Skitrał. Bomba!
Nice.
I...
Nice.
No. Chociaż materiał budowla... R P G! No przecież! R P G będziemy rzucać.
Rzucasz?
Sobie... Sobie wyobraź, taka mała strefka, nie? I nagle R P G typ, na typa leci.
Dobra, chodź. Bierz auto.
Ej, launchpad! Rzucany!
Bierz.
Biorę.
Ej, weź mi go tu postaw. I ja potem się cofnę po matcy i się launchpadem wzbiję w powietrze.
No, no. No dobra, dobra.
I dobra, ja tu robię taki moment i ja tu zostawiam całe moje drewno. Teraz zużyłam jednego impulsa. Lecę nazbierać drewno. Zostawiłeś mi tego launchpada? Tu już wchodź na Skybase'a.
Co to jest? O nie, ja jeszcze ten zbieram, nie? Więc no.
Ja tam zostawiłem pięćset drewna jak coś, to będziemy musieli drewno przerzucać.
Ja tu metal zbieram jeszcze, więc no.
Mm. Ale to wiesz, za chwilę zone leci, a my nie mamy nic do leczenia.
Mam y, jedna apteka, ale to...
Jedna apteka, no to wiesz. A nas jest dwóch.
Nie wiem, czy oni nie, nas nie widzą. Aha, dobra, bo ja mam zostawić tu.
No trzy. No tak.
Drewno.
Się no możesz wziąć tyle, ile dasz radę.
To ja mam full, nie?
Buduj się, buduj się. Już.
Ale nie, bo ten...
Dobra, zostań, zostań. Teraz tak, weź mi tu zrób podłogę.
Gdzie? No to tutaj masz.
O dobra, to jest w zonie, to tutaj zostawiamy to drewno. To jest tyle. Mamy y, trzydzieści jeden buildów. Dobuduj się do następnego zona. I jak dobudujesz się do następnego zona, nie? No właśnie, to się przyda. Jak się dobudujesz do zona, to wywal swoje matsy i wróć po te.
No.
Wywal swoje matsy i idź po te. Ne?
Lecę.
Bo teraz już nam się nie opłaca iść po kolejne. Bo po pierwsze, że jest problem z przerzucaniem, bo nie będziemy dwa razy przerzucać. Bo dokąd ty doleciałeś tym launchpadem, który tam jest?
Mega ten. Gdzieś tu, gdzieś tak koło. Ale ten. Nie, gdzieś niżej, niżej.
Nie widziałem, ale skoro nisko, to się nie opłaca.
W ogóle mieliśmy to robić z autem, ale w sumie to risk trochę.
Yy, na wszelki wypadek mam kanister.
Ej, czy w dużym, czy w dużym forcie jest...
No są, są.
Są? Dobra. W razie czego mamy jeszcze to. A to jest już max high?
Nie.
Buduj się na max high. Nie teraz! Jak zon zacznie lecieć.
Mamy dwanaście bult. Patrz. Łapcie pomidora! Ja bym się śmiał, jakby tak pomidor.
Jakbyś kogoś trafił.
No ktoś się patrzy do góry i, i nagle. Ła! Yy.
A w sumie my se tu czekamy, co nie? To jest w ogóle drop. Weź przestań, bo to widać.
Mega długi odcinek będzie, nie? Mówię ci.
No, będzie.
Albo Rocket Ride'a jeszcze można zrobić i... Bo tam...
Zaraz się tam się nie uda i się skolapsujemy. Ja sobie tak zejdę tak, jak jest zone, że w razie czego jakbyśmy spadli, to wiesz.
Nie.
No nie aż tak, bo zaraz tu zone będzie.
Mamy... Dobra. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Dobra, nie, i wiesz co, ja bym się budował, nie?
No możesz już.
Bo patrz. Typo jest, buduje Skybase'a! Tam typo jest, patrz!
Gdzie?
O tam!
Nie! Co ty robisz? To jest bot! Ty dobrze! On go leczy!
Aj!
Dobiję.
Brawo!
Uważaj! Dostał dziewięć dziewięć.
O! Ej, myślałem, że nas skolapsował. Tak szczerze.
Oni się tam fajtują. Dobra, może nie będę celował z tej snajperki, bo zaraz to zobaczą.
To.
Buduj się. Buduj się!
O kurna. W tamtą stronę.
Uważaj, żeby z Max High nie spaść, bo będzie G G.
Bomba. No, no, no.
Ej! Typo, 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 typo!
O kurwa!
Przeżyjesz?
Dobra.
Przeżyłem.
Czekaj, mu rzuciłem tam jeszcze.
Gdzie to jest kusza?
Grapple Ice.
A, dobra, to jest łuk.
Lecę to im zabrać. I no, no i idę ci przynieść. Jak zdążę.
Dostał dead?
Ja de dedam.
Dobra, git.
E, tutaj masz grappler.
Dobra.
O tu. I masz jeszcze aptekę.
Ja zaraz w niego wlatuję. Ucieka.
Grappler.
O!
Grappler. Grappler. Weź.
Chill.
I snajper ten lepszą.
Jest to lepszy snajper?
Dobra, leć. Bo raz no, choroba buzi będzie.
Dobra, no, lecę. O, bo oni się podnieśli.
Grappler.
Wiem.
Biegnij.
Ale to są takie bociki. Oni jedną zonie ogólnie.
Możliwe. Jak nie wezmą mojej apteki, to wezmą. Ej, nie masz gdzie mnie uleczyć w ogóle.
Nie mam?
Znaczy masz, ale...
Muszę sam klaczować.
Na to wchodzi.
Dobra, nie takie rzeczy się robiło.
Mm. Jak my streamujemy przed... To jest bomba zniży... Jak my ćwiczymy przed Jacob Cupem? <laughs> Skybase.
No, to trochę średnio, ale no ja takie klaczowanie. Ile jest w ogóle teamów? Sześć. To trochę osób jest samych, ale jest coś trochę było. Ciężko mi będzie wygrać. Dobra, ale nie takie rzeczy się ćwiczyło.
Jaki? No, Jojo jakiś. Ja bym się śmiał, jakby Hela dostał, nie? Dawaj. Nic więcej trafiliśmy. Grappler, Grappler I.
Aha. Jeden.
Widzisz jego.
O! Co te typy, co cię zabiły?
O! I tu chowaj się, no. Czyli... Myślałem, że Windows zrobiłeś już. Ale to trudno. Tylko to jest. Więc uważaj. Grappler.
No.
Dobrze, że ja ci jego przyniosłem, nie?
No właśnie, bardzo dobrze.
Więc no.
Hał.
Mają high ground.
No. Ich jest dwóch.
Oni tu. No, nagle. Leci!
No ja nie mogę, no i ten drugi.
Jaki knockout! Jak tazy! Knockout! Oni się boją ciebie.
Już nie wiem.
Ty masz loa, ale oni się ciebie boją. Ty, ty masz dwa H P. Trochę bije po...
Strefa bije na pewno więcej.
Bym się leczył.
Wiem.
Chociaż się teraz strefa... Strefa bije dwa H P!
Skąd wiesz?
Zobaczyłem teraz.
Ajajajajajajaj. Knockout!
Jeden.
Czyli... Czyli... Dziwne, dziwne, że jeden nie leżał. Masz lub to jest...
Ja nie mogę!
Ajajajajajajajaj. Dobrze było. Dobra, chyba kończymy odcinek, nie?
Dobra, i tak nice. Dobra, widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Żegnajcie, pa pa.